Witam was w tym filmiku z moją, no, jak widzicie, siostrą będziemy grać i kto po prostu dłużej przetrwa, ale nie możemy się bić. Tutaj nam się wyświetli na czacie, no to jak będziemy wiedzieć, no to zaczynamy. Ja tutaj od razu idę po drewno. No nic nie będzie gadała, no to.
Mam łóżko.
Ej, co ty tutaj? O, dziękuję za drewno. <laughs> Ukradłem i uciekam. Nara.
Musimy się trzymać razem.
Dobra. Lecimy. Aha, ona i zgubiłem ją.
Ja widzę twoją etykietkę.
Ja może ją tak zabijemy?
O.
Dobra, nie. Ja będę ją zabijał. O, zlagowało mi trochę. Dobra, lecimy, lecimy. Ekstra, ją wilk goni. Kurde, ja się zgubiłem w drzewach. I w ogóle już tyle czasu minęło, a ja nie straciłem ani jednego głodku. Owca? Chyba. Widziałem tam? Nie. Różowe kwiatki. Fire attack. Tutaj nic nie ma.
Wilka. To trochę nie ma wilka.
O, są.
Ale jak ja nic nie zrobię wilkowi, to też mi przecież nic nie zrobi.
No nic ci nie zrobi.
Ej, ty tam jesteś.
Jakie masz przedmioty?
Drewno 4.
Pozdro, ona ma drewniane przedmioty, ja już kamienne sobie ogarniam. <laughs> Ona nie ma drewnianych. Jak ty przeżyjesz noc? Mam pytanie.
Przyjdziesz do mnie.
Nie przyjdę. Ja nie jestem twoim ochroniarzem. Nie jestem. Idź ode mnie. Nie będę twoim ochroniarzem. Teraz to tak się robi z tymi przedmiotami. Ej, ty lutnie.
A twu... Dobra, to trochę potrwa. O, jest. Ara. Węgiel?
Ja pidi. To mnie wkurza.
Co ty zrobiłaś?
Drewno kupię. Kupię.
Aha, ona dopiero ma 8 drewna. Takich, że wiecie, nawet nie ma narzędzi drewnianych.
Idę, idę na tą drugą wyspę. Nie wiem, czy to przeżyję, czy macie kciuki. Bo ja pływać na survivalu nie umiem, a znowu też te wodne potwory. Mnie zaraz zaczną bić z tyłu.
Ja nie mogę. Ja robię tunel i przechodzę grę, ona stara się przetrwać. A czy z ostatniego filmu, co próbowałem, znaczy nie ostatniego, tylko już tam któregoś z kolei, próbowałem zdobyć diamenty. Coś mi nie wyszło. Chyba pamiętacie ten film.
Jak ktoś go nie oglądał, no to nadróbcie.
What the hell? O, mam w ogóle mieć.
A ja cię szukam.
No to chyba już się nie znajdziesz. Bo jestem w ogóle w dżungli, a nie w takim lesie. Nie, tego nie chcemy.
A, ginę, ja nie ratuję.
Ja ciekawe, czy ona zdała od upadku. Ale fajnie się... Rybo...
Stąd! Patrz, jaki fajny wilk.
Ona ma fajność wilka. Ona się cieszy od wilka. Pozdro. Ja za Flutona. Jest! A nie, jedno serce straciłem po prostu. Lecimy. Lecimy, panowie. Kurde, coś mi się wstrzymało nagrywanie. I przestałem to, żeby je od nowa włączyć. Gdzie tu jest? Aha, za niego noc, Karolina. A ty nie masz nawet kamiennych przedmiotów. O, jest jakaś dziura.
Coś tam omijałam kamienie. O, widzisz.
Tak, ale nawet nie masz tego. One ci nie wypadną, jak będziesz je kopała z łapki. Jedzenie!
Pozdrawiam. O, świnka! Ej, bo ona koło mnie ciągle chodzi, a ja jej nawet nie biję.
Jedzenie. Jedzenie. Kurde, trudno się krytuje na telefonie. Lecę, lecę.
Zaraz idę po Nintendo.
Ja myślałem, że to jest normalny...
Zaraz idę po swoją konsolę i gram na konsoli i z tobą nie gram.
Czemu?
No bo źle mi się gra na telefonie.
Bo mi się dobrze gra.
Dobrze, że tyle bruku kamienia nakopałem, no to teraz mogę sobie po prostu się podsadzać.
O, mam steka, mam steka.
A ona sobie pływa,
Idę na drugą wyspę.
ona dednie za chwilę od utopielcy? Utopielcy? Topielec? Nie wiem, jak to się mówiło. Bum.
Kielec.
No. Krót. Mięcho. Mięcho, chęcho. Jak na razie mam...
Wpadłam znowu do wody. Dopiero wyszłam.
Aha. Ja już mam...
A znowu wpadłam.
Gama stoi. Nie, mam pełne HP. Ona się męczy z wodą.
Nie, już się nie będę.
Ej, pamiętacie ten odcinek? Tak, tak właśnie dedem. W tych diamentach.
A jak ktoś go nie oglądał, no to nadróbcie, już mówiłam.
W ostatniej części, część czwarta. Właśnie tak dedem. Tylko że było trochę to głębiej. Dużo głębiej. Miałem dużo mniej serc. Ej, ty, ja mogę mieć wioskę.
Mam słodki lis! Za 30 sekund mam reklamę. Chodź tu do mnie.
Po co? Nie, w życiu. A idźże.
Mam reklamę.
Aha, jej się włączyła jakaś reklama.
I mnie wywaliło.
Nie, nie wywaliło cię, nie, nie było na czacie. Ej, ty, wyspa z kamieni, no to może być tam żelazo. Super. No to płyniemy. Ja chyba wywaliło, ale nie było mi na czacie. A nie, o, jest. Opuścił grę. Dobra, dołączaj szybko, a nie.
A wiesz, że ja będę przy tobie? Raczej.
No to cię zabiję.
Ty chamie, już ja cię nie zgubię.
A! Ja nie mogę, czemu ja się tak drę? To jest powalone.
No to się nie drzyj.
O, dołączyła się. Świetnie.
No to się nie drzyj.
Owca, jedzenie. Kryt. To mi się nie udało. Dzień dobry. Po co ja w ogóle krytuję?
Ej, weź stój w miejscu, bo ja wreszcie dołączę. Nie, jestem sama.
A ono się robi?
Nie, ja zginę w tej nocy.
A. Tu jest coś fajnego? Nie ma.
I mam dużego liska.
<laughs> Ja nie mogę.
I wilk, który się bawi z liskiem albo go goni.
Ta się cieszy od lisa.
Który goni, którego wilk. No nie, nie umiem tego mówić.
Ja tutaj chodzę i... Ja nie mogę. Aha, w tym samym czasie dostaliśmy obrażenia, fajnie.
A może to jakaś
Ua.
Szkielety, no nie, mnie tu nie ma.
Cześć!
Chodź tu.
Mnie też atakują. Ej, czemu my dostajemy w tym samym czasie damage?
Idź, szkielet. A masz, a masz. Masz, a masz. Papa Filip.
Co to było?
Jest, wygrany challenge. A mnie... Co tu się dzieje?
Ja mieliśmy być w kupie. Chodź tu do mnie.
Nie, nie mieliśmy być.
Weź
Kurde, ja mam dwa serca. Ile tu jest tych mobów? Creeper.
Nara. No weźcie.
Dobra, to na...
Dwóch na jednego, serio, gardło mnie
To na tyle. O. To na tyle. A dzisiaj wygrałem challenge. To się liczy, że wygrałem.
Tylko dzień minął, a noc to dla mnie papa.
Więc jest dobrze.
Papa.